Yeah, مازن فهمك.
Back double bicep.
مازن خلي ضربك الشمس مازن شوية.
Speridi, speridi.
خلي ضربك الشمس.
Çön, mən tərəfə çön. Çön mən tərəfə. Qoy baxsın çiyinlərinə, sinəmə.
Lat spread.
ما
Oğlan, bu oğlan.
أيوه.
Bu oğlan. Bu dəqiqə tarix yazır. O boyda eşşəklərin, o boyda, belə 85 kilo var.
Side tricep.
Belə 85 kilo.
57.
مازن تعال اخذك بعدين. Top 10 5 5 في أرضه ترجعه top 6 هناك ذبح رجولك الذبح. Okay.
Lat spread. Side chest. Back double bicep. Lat spread. Side tricep. Abdominal thighs. Thank you, gentlemen.
Congratulations.
Okay. You over there? Okay.
The last. Okay. The last.
Okay. Okay. Okay.
Bye.
Congratulations.
No i jest z nami Tomek, czwarte miejsce. Dawaj Tomek jakąś przypinkę. Proszę. No. Super, czwarte miejsce w mocno obsadzonej kategorii. Zadowolony?
Zajebiście zadowolony naprawdę, bo poziom był mega. To najwyższy poziom na Mistrzostwach Świata chyba do tej pory. Takich zawodników ja jeszcze nie widziałem, także lecąc tutaj, jakby ktoś powiedział, że ma być czwarty, to bym go wyśmiał, bo leciałem tu po złoto. Ale dziś na backstage'u pozmieniały się priorytety, także naprawdę jestem bardzo szczęśliwy z tego miejsca. Czwarte miejsce Mistrzostwa Świata w takiej obsadzie. Mega.
No. Gratulujemy, no i życzymy smacznego.
Dzięki, oj, będzie smacznego i to dużo tego smacznego. Pozdro.
Nie poszedł dzisiaj tylko.
Tu nasza kadra. Kuba, Seba, Maciek, Maciek ładuje. Maciek przypinka. Moc muskular. O, jest sucho. Przypinka. Jeszcze coś, jakaś jedna jeszcze. O, plecy. Dobra. Mam.
Nie ma go tu jeszcze.
No, bokiem. I tyłem, bicepsy. Wyżej ręce. O. Dobra. O, jest i Mariusz. <laughs> Jakie były lody?
Zajebiste. A migdały w czekoladzie dark też są zajebiste.
No i dobra.
Bra Josef. Nu är vi nära. Formen är klockren. Nu går vi upp och äger scenen. Snyggt. Bra Josef. Nu går vi upp och äger. Ta din plats. Nu kör vi. Snyggt.